Jestem Franek i tu będę pokazywał wam film, jak no, wszechświata w ogóle, no, rozmiar niby, czy tam wielkość, no, wielkość. No to Ceres 990 km.
Nie, może naprawdę nie, bo to tak
No widzicie, tu piszę.
są ciężkie zimowe.
Księżyc 3500 km.
Takie mają.
Sorry, reklama tu jest.
No.
Calisto 4800 km. Merkury 4900 km. No widzicie, na razie tu się tak robi to duże już. Merkury to już się robi duży. I teraz Mars 6800 km. Żeby Elon Musk zrobił tak, żebyśmy żyli na Marsie. To będzie ciekawe.
Tego się nie zapniesz.
<clears throat> No ale dobra. Wenus 1000.
Nie no, przecież się musi schować, nie?
Jezu, to jest... Raz... Co? Jezu, ja już nawet sam nie mogę tego czytać, ale Wenus ma już dużo.
Wieje co chwilę. Nie no, fajne spodnie. Takie jesienne, zimowe.
Ziemia ma już dużo. Ogólnie.
Co?
Popatrz się, to już dorosła.
No to ja powiem, mam dupkę kształtną,
Tak, Ziemia tu jest nasza. Co to jest? Jakiś Kepler, jakiś 22b.
No zdaję sobie sprawę, bo widzę.
Ale to już ma dużo kilometrów. Neptun dużo ma już.
Że ma, takie są.
Uranus
Tylko nogi.
51 tysiące to jest? Tysiące czy... No, tysiące, no. A widzicie, jest dobrze. Saturn, Boże, już to jest wielkie.
No mówię, rura wyszła.
Ale i tak Saturn już ma dużo. No to widzicie, że ma już to też dużo już. Jupiter. No ale... Już sam nie mogę czytać. No... Proxima Centauri
No nawet
jakieś. Widzicie, już tu jest dużo. Słońce to musi być już.
6 minut.
No, słońce.
Dalsze.
Coś jest większe od naszego słońca? Naprawdę? Boże. Sirius A.
No, te są dobre. No, o.
No widzicie, już się tu dobrze robi.
No dobra.
No ten nasz wszechświat jest duży już. Vega. To są słońca jakieś gwiazdy, czy co to jest? Nowe słońca?
No dobra, już.
Nie no, ale tu jest słońce. Boże! Co to jest? Porównanie do słońca aż takie wielkie? Nie no, chyba żartyk. Nie no, nie. Ło. O, naprawdę? Ale widzicie, to już chyba to jest miliony czy miliardy kilometrów, to już ma o. 2 biliony kilometrów ma to. 2,4 biliony. Uisacuti.
No, fajnie się znalazło.
Oj, dobra, nie czytam. A to jest czarna dziura, czy co to jest? Bo czarna jest.
Ale w ziemi nie byli, się nie widzieli.
Druga czarna dziura, jakieś ton 618.
No oczywiście nie do skrócenia, nie?
Nie wiem, się do czego znalazł. Są w szafie czyste wsadzone.
No, nie kupione.
Cat's Eye Nebula. Nebula, no. Dużo to już jest.
No dobrze.
Helix Nebula. 3 Light Years. Orion Nebula. Naprawdę aż to tak wielkie jest? Jeju. Ile jeszcze zostało? O, dobra, spoko. Omega Centauri. Boże, jak to wielkie! A to w sumie na Light Years to jest w sumie ile jest to kilometrów? Nie no, ale już dużo to się robi. No, ale naprawdę dużo już się tu robi. Ten Milky Way, no Milky Way. To jest akurat dużo, bo to słyszałem o tym już kilka razy. I co jest największe? Powiedzcie mi. Boötes Void. Co jeszcze jest większe od tego? Uniwers, przeświat. <laughs> Matko. No i dobra. Coś tu jeszcze jest? Dobra, do następnego odcinka.